Siemanko na kanale Grat Plus.
Cześć, witajcie.
Dzisiejszy odcinek będzie z piaskownicy. Tylko że tym razem będziemy trzepać piaskownicę na mieście. Zobaczymy, jakie fanty tym razem uda się wyczasnąć. Także do roboty.
Zabieramy się do roboty.
O, jest pierwszy sygnał. Sprawdzamy. No taki śmieć tylko. Tu gdzieś mamy drugi sygnał. No i zawleczka od piwa. Coś małego? A jest, dobra. O, jakiś grosik mały, tak. Pierwszy grosz.
U mnie pierwsza monetka. Co to jest? Kurde, nie widzę, muszę wziąć w rękę. A, 5 groszy. Złapię ostrość.
No już widzimy monetkę.
O, jest, teraz widać. 5 groszy.
Zobaczymy, co tu mamy. No i kolejny grosz. No. Kolejny grosiak. Co pan tu wpada?
A jednak jest. I grosik.
Tu mamy kolejny sygnał. I już widzimy. O, kolejny grosz. Tak. Teraz będzie chyba 2 grosze tym razem.
I kolejna mamona leci. Następny grosiak.
Mieliśmy kolejny sygnał. I wypadło już. Co to jest? Z PRL-u moneta? To jest nie wiadomo, kurczę. 1983, tak, PRL. <laughs> No, tu kolejny śmieć. Pazłotko.
I kolejne grosze wpadają. Tutaj jest jeden grosz.
No i coś mamy, zobaczymy. No już widzimy monetkę. 50 groszy.
Mamy następne 2 grosze.
Tu mi coś już wypadło. No i zobaczymy, co to jest. No i mamy kolejną monetkę. I też będzie 50 groszy. Na piaskownicy trochę fantów pada.
I dwudziestka. Tutaj po tej dwudziestce od razu machnąłem tylko wykrywaczem. Dwa razy zamieliłem ręką i jest dziesiątka.
Tym razem coś malutkiego. No coś takiego. Chyba od kolczyka. No, coś takiego będzie. No i tu wypadł już kolejny grosz.
Pokazywało mi tutaj mocny sygnał, ale już widzę, że puszka, jest otwór. Wyciągnijmy ją, żeby tu się nikt nie skaleczył. O! Sprite jeszcze cały!
Jest! Naleciało.
<laughs> Sprite jeszcze cały. <laughs> No, pewnie deszczówka. Ale dobra. Pucha wyciągnięta.
Jest kolejna moneta.
Co masz?
Tu będzie 2 grosze.
Dobra.
Wyszła teraz, o. Mamy dwójeczkę. Dzisiaj pierwszą. No i gitara. O. No i mamy, co tu jest, o. Tym razem 10 groszy.
Znowu biło. Wypadło 2 grosze. Ale te sygnały są bardzo różne. Czasami pokazuje 80, ponad 80. Albo tym razem było 60, 65. I 2 grosze.
O, tym razem kapsel. Pierwszy w sumie dzisiaj w tej piaskownicy. O, tutaj coś mamy. O, suwak. Zwykły. Znowu takie kulki. A nie, tym razem coś od łańcuszka. Musiało się oderwać. Coś takiego. O, tutaj taki cypek mały. Jakiś.
I tu kolejna moneta. Też chyba będzie grosik. Albo i dwa. Tylko kopnąłem lekko i od razu 50 groszy wypadło.
Tobie 50?
Tak, od razu. <laughs>
Dobra. Właśnie zmieniamy miejscówkę na drugą piaskownicę.
No, tym razem śmieć, a nie moneta. A złotko zwykłe.
Jest grosik.
W drugiej piaskownicy od razu wpadł chyba grosz. A zrobi się ciemno, nie widać zbyt dobrze. Ale pewnie to będzie grosik.
I kolejna dwudziestka.
Tym razem będzie chyba 10 groszy. O, dyszka. 50 groszy chyba to będzie.
Jest kolejne 50 groszy. Tutaj już nic nie widać.
No jest kolejna monetka. O, spadła. Teraz nie będzie i tak pewnie widać. A to chyba 2 grosze.
Wróciliśmy już do domu, bo się ściemniło i robimy podsumowanie dzisiejszego wypadu z piaskownicy. PRL-ka z 83. Jedna moneta, której nie mamy już w obiegu, a tak to wszystkie współczesne monetki. 2 złote, 50, 20 i tak w dół do samych groszy.
No ile tam wpadło dokładnie? 6,30, 6,31.
6,31. Mhm.
No jak na piaskownicę. I godzinę wypadu tylko.
Tak. Głównie z tej pierwszej, prawda? Bo tylko byliśmy na tej pierwszej, na tej drugiej już było za ciemno i tam posiedzieliśmy z 10 minut.
No tam tylko nawet nie 10 minut.
No. I to byłoby już na tyle z dzisiejszych poszukiwań. Dziękujemy za oglądanie.
No i zachęcamy również do oglądania naszych poprzednich filmów. No jeśli obecny filmik z piaskownicy Wam się podobał, możecie zostawić łapę i komentarz. Także trzymajcie się.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć!